Historia na faktach. Czyta Marek Kurski. Koralina szła sobie w nocy. Obok jeziora. Nagle zaatakował ją zakapturzony mężczyzna. Wepchnął ją do jeziora. Po wszystkim uciekł z miejsca zdarzenia. Wędkarz znalazł martwe ciało Koraliny nad ranem, gdy przygotowywał ognisko. Od razu zgłosił to na policję. Sekcja zwłok wykazała, że Koralina przed śmiercią połknęła garść tabletek na przeczyszczenie. Policja po sekcji zaczęła zbierać dowody. Znaleźli kawałek czarnego materiału, miejscowy twórca ubrań wykazał, że jest to kawałek płaszczu. Policja zapytała też osiedlowy monitoring numer jeden. Monitoring powiedział, że widział w nocy, jak Karol Konrad szedł do jeziora, potem założył kaptur. Policja już wiedziała, kto jest sprawcą. Wyprowadzili Karola do sądu siłą i przedstawili zarzut zabójstwa Koraliny C. Karol przyznał się do winy. Jako powód podał, że kiedy Koralina zjadła tabletki na przeczyszczenie, strasznie pierdziała w kiblu. Wkurzył się i postanowił ją zabić. Dostał dwadzieścia lat więzienia. Dziękuję za uwagę.